Cześć, z tej strony Zordi Petrolhead i witam Was w kolejnym odcinku serii, w której składamy sobie Dodge'a Chargera RT z filmu Szybcy i Wściekli z kolekcji De Agostini. A w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jakie elementy zawiera 25 numer kolekcji, a potem złożymy sobie przednią ścianę boczną. Oczywiście to nie jest przednia ściana boczna, bo jak przednia, skoro boczna, jak boczna, skoro przednia. A tak naprawdę to jest tylna ściana komory silnika. Zapraszam. Numer 25 zawiera przednia ściana boczna, metalowa, uchwyt maski, dwie sztuki, plastikowe, przekaźnik plastikowy, złącze uziemiające, plastikowe i jeden zestaw śrubek. Jak już wiemy, jakie mamy elementy, zabieramy się za składanie. W pierwszym kroku bierzemy sobie przednią ścianę boczną. Jeszcze nie wiem, dlaczego się tak dziwnie nazywa. I w pierwszym kroku bierzemy sobie jeszcze jeden uchwyt maski i wsadzamy go, zobaczcie, tutaj jest taki fajny kształt właśnie sześciościenny i tutaj mamy też tą końcówkę też jakby taką śrubową i wkładamy go w ten sposób, a nie w ten sposób, co ja gadam, ale głupoty. <laughs> Tym krótszą końcówką, o, ciach, i pasuje. I bierzemy sobie śrubę CM jedną i wkręcamy tutaj od drugiej strony. Czy mi upadło? Upadło, dobra, już. Jeszcze raz ciach. Tutaj sobie można spokojnie palcem przytrzymać. O. Najlepiej tak, że zobaczcie, tutaj jest taki mały otwór w tym uchwycie, więc najlepiej tak sobie to, żeby ten otwór szedł w poprzek. Nie wzdłuż czy coś, tylko w poprzek. I go wkręcamy. Nie powinno być problemu, no bo kształt ten sześciokątny, sześciościenny nam pomaga w utrzymaniu. No i już jest. Dobra. I przechodzimy sobie do drugiego kroku. W drugim kroku bierzemy drugi uchwyt, drugą śrubkę i dokładnie tak samo tutaj z drugiej strony jest ten sam kształt. Krótkim końcem dopasowujemy tak, żeby nie było tak jak teraz, że mam otwór tak po skosie, tylko tak dopasowujemy, żeby był o poprzek. O, teraz widać. Dobra, trzymam. O, już mam. Tu mi nie uciekło. I wkręcamy.
Troszkę przeskakuje. No dobra, ale siedzi. Jedno i drugie. To chyba nawet można trochę dokręcić. Nie, lepiej nie. Dobra. Ok, przechodzimy sobie do kroku numer 3. I teraz tą stroną. Tak, tak, zobaczcie, tutaj jest takie wgłębienie. I to wgłębienie jest idealne na nasz przekaźnik, tak? Czyli tutaj macie wgłębienie, tutaj macie sworzeń i proszę bardzo, cyk, dociskamy. O, jest ok. I teraz z tej samej strony, tak, tak, z tej samej strony bierzemy sobie złącze uziemiające i to złącze uziemiające ma być, jak macie tak, o, to w najbardziej skrajnym otworze montujemy. Też tutaj jest sworzeń, więc wystarczy tylko wcisnąć. Tak dobrze mówię? Tak, najbardziej skrajny otwór. W ten sposób tą jakby podstawą w dół. O, fajnie, z takim przyjemnym oporem wchodzi, więc nie powinno być problemu. I tyle.
Tak właśnie się prezentuje tylna ściana komory silnika, a nie jakaś tam przednia ściana boczna. Bez sensu. No cóż, dzisiaj za bardzo sobie nie poskładaliśmy. W zasadzie dwie śruby, dwa plastikowe elementy przyczepione do tylnej ściany i tyle. Ale wiedzmy, że to jest kolejny element do naszej komory silnika, która już jest kompletna. Poziom trudności oceniam na 1,5. Jeśli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę i napiszcie komentarz pod filmem. Zapraszam oczywiście na moją grupę na Facebooku. Link macie w opisie. A w następnym odcinku złożymy sobie hamulce. Co oczywiście znowu trochę mija się z prawdą, no ale tak piszę w następnym magazynie. Żeby tego nie przegapić, subskrybujcie kanał, a ja się z Wami żegnam. Dzięki wielkie za oglądanie, do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!